Pierwsza z inwestycji. Utworzenie ponadlokalnego Centrum Kształcenia Zawodowego w Gostyninie, Centrum Edukacyjnym poprzez adaptację i wyposażenie stacji diagnostycznej pojazdu, budowę placu manewrowego oraz adaptację budynku internatego na centrum szkoleniowe. Pierwszy etap tego zadania, czyli przebudowa budynku warsztatów szkolnych na podstawową stację kontroli pojazdów, właśnie kończy się. Inwestycja będzie zrealizowana jeszcze w tym miesiącu. Zostały tylko kosmetyczne sprawy, biały montaż. Z tego co ja wiem, już inwestor, znaczy wykonawca zgłosił to do Sanepidu, innych yy, organizacji, które mają to kontrolować i sprawdzać wykonanie. Pozostałe dwie części będą realizowane w latach następnych. W ramach tego, tej stacji jest również wyposażenie i obsługa pojazdów, dostawa linii diagnostycznej wraz z urządzeniami diagnostycznymi. Urządzenia są już zamontowane lub w trakcie montażu. Też zostanie to wykonane w, w terminie, bo to jest do końca dwudziestego piątego listopada. Koszt tych zadań to jest linia dwieście czternaście, a koszt stacji milion siedemset dwanaście. No zresztą Państwo to otrzymaliście, macie dokładnie to przed sobą. Następna sytuacja. Zakup i montaż instalacji fotowoltaicznej dla straży w Gostyninie. Wartość zadania czterdzieści trzy tysiące, inwestycja zakończona. Podobna instalacja na budynku naszym starostwa też jest już wykonana, oddana do użytku, działa za kwotę osiemdziesiąt cztery tysiące. Następnie mamy, może tak krótko powiem, wzmocnienie krajowego systemu cyberbezpieczeństwa, Fundusze Europejskie na rozwój cyfrowy dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Chcę Państwu powiedzieć, że jesteśmy w trakcie tego realizacji, próbujemy to uruchomić. Termin realizacji do końca dwudziestego szóstego roku. Mieliśmy już tym, a tym to działać miało, ale to nie od nas zależne, jeszcze wszystko nie jest zgrane w programach. Zgadza się panowie informatycy? Próbowaliśmy to uruchomić, poczekamy, aż opracują odpowiednie programy, które będą się zgrywały z programami branżowymi. No tu jest problem.
Koszt w tym roku jest czterdzieści osiem tysięcy, ale on jest znacznie większy. Na lata następne będzie rozłożony. Chyba osiemset, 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 ponad osiemset tysięcy. Następnie chodzi o zakup mikrobusu dziewięcioosobowego dla przewozu dzieci w ramach programu wyrównywania różnic między regionami. PFRON przekazuje sto czterdzieści cztery tysiące, resztę od nas. Zadanie w trakcie realizacji. Yy, przebudowa i modernizacja kotłowni w Powiatowym Domu Społecznym w Czarnowie wraz ze zmianą źródła zasilania. Jest teraz zasilanie gazowe na propan-butan. Koszt zadania dwieście czternaście tysięcy. Yy, następne remont budynku ogólnokształcącego. Chodzi o konserwację boazerii drewnianej na trzeciej kondygnacji szkoły. Jak Państwo wiecie, ta boazeria nie spełnia wymogów przeciwpożarowych i zostali, zostajemy przed faktem dokonanym zmuszeni do szybkiego remontu tej boazerii, nie tylko boazerii, ale drzwi, bo strażak może zamknąć nam szkołę. Najpewno, najprawdopodobniej koszt zadania to jest sto trzydzieści trzy tysiące, ale będziemy dalej realizowali pozostałe e, kondygnacje i pozostałe rzeczy, które, jak to mówi, wymaga, starza, e, wymaga strażak od nas. Łącznie z wymianą podłóg i tak dalej. E, następnie działanie, wzmocnienie Krajowego Systemu z Funduszy Rozwoju. A nie, to już czytałem, przepraszam. Yy.
Już o tym mówiłem. A, została jeszcze jedna rzecz. Przeprowadzenie audytu i wdrożenie ze środków Funduszu Rozwoju Cyfrowego na działanie, wzmocnienie przez cybersamorząd. To jest to projekt grantowy, którego też dotrzymamy dofinansowanie. Jeszcze jedna rzecz na samym początku. Oddanie sali gimnastycznej przy szkole specjalnej w, na Krośniewickiej, które już jest też zrealizowane, jest na etapie kosmetycznym. Czekamy na odbiór. To jest pierwsza część. Odnośnie dróg. Przebudowa drogi powiatowej Saniki-Łów. Zadanie zrealizowane. Wartość trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Z dofinansowaniem Urzędu Gminy i Urzędu Marszałkowskiego. Przebudowa drogi Reszki-Guzew. Zadanie zrealizowane czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcy z dofinansowaniem Urzędu Marszałkowskiego i Urzędu Gminy Szczawin Kościelny. Do, przebudowa drogi powiatowej Skrzeszewy-Sejkowice dwa miliony dwieście siedem tysięcy, zadanie w trakcie realizacji. Dofinansowanie milion trzysta dwadzieścia cztery tysiące Urząd Marszałkowski. Przebudowa drogi Suserz-Rybie oraz kam-, yy, drogi powiatowej Nowy Kamień Lwówek. Wartość zadania cztery i pół miliona, zadanie w trakcie realizacji. Przebudowa drogi Pacyna-Osmoleń czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy, zadanie zrealizowane. Przebudowa dróg, to było takie kompleksowe, Białe, Kiełpieniec, Osowia, Szczawin Kościelny, Gostynin, zadanie zrealizowane. To było z Polskiego Ładu. Wartość zadania cztery miliony trzysta pięćdziesiąt osiem, dofinansowanie cztery miliony sto czterdzieści. Modernizacja dróg powiatowych Czyżew Barcik, gmina Saniki oraz Skrzeszewy, gmina Pacyna. Zadanie za milion czterysta dwadzieścia tysięcy, zadanie zrealizowania, Polski Ład milion trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące, dofinansowanie.
Modernizacja dróg Marianów, Sierakowski, Gostynin, Przychód, Modrzew, gmina Szczawin Kościelny. Zadanie zrealizowane. Wartość milion trzysta osiemdziesiąt jeden. Polski Ład, dofinansowanie milion trzysta dziewięć tysięcy. Modernizacja drogi powiatowej Sierakówek-Kamieniec. Są to trzy odcinki za milion dziewięćset czterdzieści trzy tysiące, dofinansowanie milion osiemset czterdzieści sześć tysięcy, zadanie w trakcie realizacji. Kolejne zadanie, które jest teraz realizowane, to jest ta słynna droga Trębki, Józefków, Suserz za kwotę osiem milionów, cztery miliony dofinansowanie zewnętrzne, cztery nasze. Droga ma się ku końcowi. W dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym kładą drugą warstwę ścieralną. Mają ją ponoć w tym tygodniu skończyć, kładąc warstwę ścieralną. No, zobaczymy. Yy, następnie, to już mówiłem tu dzisiaj w sprawozdaniu, mały projekt, kanalizacja przy drodze powiatowej w Białotarsku. Zadanie jest w trakcie realizacji, umowa podpisana, ma być to zrealizowane w ciągu miesiąca nadchodzącego. Yy, jeszcze jedno zadanie, przebudowa drogi powiatowej Gostynin, Skrzany, Nowa Wieś. Zadanie zrealizowane, wartość zadania siedemset siedemdziesiąt jeden. To jest te słynne zadanie, które miał, mamy tu w budżecie, które miało dofinansować Urząd Gminy Gostynin. No nie dofinansował, zrobiliśmy w całości z naszych środków. No i mamy jeszcze projekty dróg, Rębów Solec Wrząca, Dmowskiego projekt, Zaborów Goś-, Gostynin Ko-, Kościuszkowców, Zwoleń, Janówek. Jest to wszystko w trakcie realizacji.
Dziękuję, <clears throat> dziękuję panie starosto. Informacja zarządu była omówiona na Komisji Rozwoju Gospodarczego, Spraw Obywatelskich, Bez, <clears throat> Bezpieczeństwa. Bardzo proszę przewodniczącą komisji, panią Agnieszkę Bartosiak, o przekazanie opinii komisji.
Opinia pozytywna.
Dziękuję i otwieram dyskusję nad informacją zarządu. Dziękuję. A jest pan.
Pan radny Roman Augustyniak, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Starosto, taka uwaga do Pana Przewodniczącego, żeby materiały, które otrzymujemy, były spójne z tymi, które przedstawia starosta, mianowicie sprawozdanie informacji z Zarządu Powiatu Gostynińskiego o stanie realizacji inwestycji drogowych. Nie otrzymaliśmy tego sprawozdania. Brakuje tutaj tego dokumentu. Mamy tylko inwestycje, te, które Pan w pierwszej części zaprezentował. A moje pytanie dotyczy, to oczywiście uwaga do Pana Przewodniczącego, który odpowiada za materiały. Moje pytanie dotyczy inwestycji Sierakówek, Kamieniec, modernizacja drogi powiatowej, bo dostaliśmy takie lakoniczne odpowiedź, że jest w trakcie realizacji. Termin jest do końca listopada. Jak wygląda ta, do końca listopada tego roku, jak wygląda ta inwestycja? Wiadomo, że te środki powinny być wydatkowane z Polskiego Ładu do końca tego roku. Jak wygląda tutaj sytuacja? Czy była umowa aneksowana, czy, czy wykonawca realizuje tę inwestycję? Bo z tego co wiem, to nie realizuje. Dziękuję.
Umowa jest aneksowana do ósmego maja.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa...
Nie, nie. Pan, pan radny.
Tak, czy jeszcze, a czy jakieś w ogóle działania przez te dwa lata, bo to dwa lata trwa inwestycja, zostały podjęte przez tego wykonawcę?
Dobrze, dobrze.
Powiem tak. Inwestor robi kilka inwestycji na naszym terenie i ja się skupiłem z zarządem jako starosta, żeby skończył w pierwszej kolejności Trębki, jak Państwo widzicie, Józefków. I nie chcieliśmy na siłę inwestora, wykonawcy, przepraszam, zmuszać do kolejnej inwestycji, żeby któryś tam nie zawalił. W związku na jego osobistą prośbę, na pismo, rozpatrzyliśmy to i przedłużyliśmy termin realizacji do ósmego maja. Zgodnie z umową, jaka obowiązuje nas z Polskim Ładem.
Proszę.
Tak, ja rozumiem tą sytuację, tylko panie starosto, ja widzę, że ten wykonawca cały czas startuje w nowych przetargach i cały czas wykonuje inne inwestycje dla innych samorządów. W związku z tym, że została umowa aneksowana, oczywiście nie będzie opcji naliczania kar umownych, które wynikają z umowy, a są to dość wysokie kary, bo bodajże pół procent za każdy dzień zwłoki. Czyli po prostu zarząd powiatu gostynińskiego poszedł na rękę wykonawcy, pomimo tego, że przez dwa lata nie była realizowana ta inwestycja.
Jeżeli mogę dodać, panie radny, Zadanie w G C E, przebudowa stacji diagnostycznej, też była realizowana przez dwa lata i nic nie było zrealizowane. Od dziesiątego lipca ta sama firma zrobiła pełne zadanie, niecałe trzy miesiące mogę powiedzieć, więc też muszę patrzeć na wszystko ogólnie. Dziękuję bardzo.